Witam was bardzo serdecznie w piętnastym już odcinku z SteamWorld Dig. To jest piąty odcinek, który grałem dzisiaj, piętnasty w ciągu e, trzech dni tak naprawdę, więc bardzo dużo jak na mnie. No i co? No i lecimy tak naprawdę, lecimy. To nic mi nie może zrobić, <laughs> hehe, frajerze. Ehm, dobra, co tu się dzieje? Mhm. O kurwa! Tego się nie spodziewałem. Nie no! Dobra, to na szczęście ma... Aha, mam nieskończoność, żeby podejść. Dobra. Ja jestem mądrzejszy o te takie doświadczenia. Wiem co, czego co było mnie spodziewać. Przesunę też przesunę myszkę w ogóle. Um, pozwólcie, że zmienię też broń. Dobra. Dobra, niech on się smaży. Brawo. Dobra. No i tu jest ta umiejętność, kolejna jakaś. Co tym razem będę miał? Nagły skok. Jak to działa? A, tak zwany double. Po prostu double jump. Tylko że ten double jump... Znaczy, dobra, z tego co widzę... Ale... Bardzo, jak ma się tu niby wydostać? Ja stąd się nie wydostanę. Ej. Boże. Kurwa, jak mam tu się niby wydostać? No. No nie no. No nie no, ja pierdzielę, jak mam to się niby wydostać? Co? Jak mam to się niby wydostać? Powiedz mi. Jak? Kurwa, no jak mam...
Jak mam tu się wydostać? Jak? No nie no, autodestrukcja, no przecież tu nie wydostanę się. Game over. No bo to nie, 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 nie mam co zrobić, po prostu zniszczono się. Aha. Ja pierdzielę, no co ja tam zrobić? Chyba że coś tutaj jeszcze mam zrobić. Ja pierdzielę. Kurde, no bo bardzo mnie to wkurza. Dobra, daję latareczkę sobie, dziękuję. Dobra. Dobra, daj mi to, dziękuję. No come on. Dobra, szmaragdy, zajebiście. Dobra. Wiecie, to coś jeszcze nie odkryłem. Tego już nie wiem w jaki sposób, no dobra. Ejejejej, co tu mam teraz zrobić?
Dobra. Nie wiem, czy to o to chodziło. No tu jedyny jaki poziom tam jest. Hmm. Ja coś może nie powinienem wyłączyć, tylko nie wiem co. Bo tu nie umiem po prostu wyskoczyć z tego. Nie wiem, czemu ja stąd nie umiem wyskoczyć. Serio, nie rozumiem. Ja pierdzielę. Jest! Mam to! Dobra, Boże. Wcześniej, a wcześniej mi się nie udawało, nie? No coś niesamowitego. Dobra. Jezus Maria. Badziew. Dobra, nie wiem, jak mam się dostać tam na dół. Ale szczerze... Mam tu trochę w dupie. Chociaż... Nie, serio, nie wiem, do niektórych miejscach chciałem dostać. Tu nie wiem. Tu jest Rubin, dobra.
Mhm. Ale do niektórych miejsc no już naprawdę nie mam żadnego pojęcia. No bo tu jest ten... Śmieszny ten. No i nie wiem, jak właśnie to mam zniszczyć. No i to jest problem. Bo nie umiem tego zrobić. No a trudno. Zostańmy się stąd po prostu. Pokażemy im na górze co i jak. Coś jeszcze? Nie. Odkryłem, co miałem odkryć. Niemożliwe, że coś tam jeszcze jest. Dobra. Dobra. Pyk. O kuźwa. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No i teraz wchodzimy na powierzchnię. Sejwiczek. To bardzo miłe. Um, mam podwójny skok. Udało ci się dowiedzieć czegoś, co tam mieszka? Ej no. Alo, mam podwójny skok. No kuźwa. Czemu wy nic nie gadacie o moim podwójnym skoku? Ej no was coś pomyliło się, ty. No nie gadasz, coś nie, coś nie odkrył, witam pana. Szybki cios, daj mi super pancerz jeszcze. Jeszcze więcej H P będę miał. Super. Kuźwa, coś tam... A pierdolę. Co tam niby jeszcze nie tego nie odkryłem? W takim razie. Nie wiem, o co chodzi, serio. Nie wiem, dlaczego to mi każe iść tutaj. Nie rozumiem trochę tego. Serio, nie rozumiem.
Nie rozumiem teraz tego. Co tu mam niby zrobić? Ja teraz nie rozumiem, nie wiem co mam zrobić, serio. Nie, nie, nie jest, nie, nie, nie rozumiem. Nie wiem co mam zrobić. Ja nie wiem. Ja tak mówię, dla mnie teraz, teraz, teraz martwy punkt. Bo ja nie wiem. Bo ja teraz mówię, nie, nie mam żadnego pojęcia co to mam zrobić. No bo to, to już, tych już zabijałem przecież. No tu jedynie, że teraz mogę tu szybciej wejść. No zajebiście, dostałem od tego. Damage tylko. No tu mogę wejść, ale tu i tak mogę już wcześniej. O kurde, chyba tylko, że o to chodziło, dobra. Żeby to rozwalić ten cały sprzęt. Dobra. I teraz jest wszystko jasne. No i teraz, dobra. To zniszczyłem. No i teraz ta elektronika nie działa. No i teraz mogę eksplorować dalej, dobra. Dobra. O, serio. Dobra. Prawny unik tu zrobiłem. Dobra, tu przeskoczymy troszeczkę. Tu za bardzo nic nie ma, tutaj też nic nie ma.
Tu coś jest, ale nie wiem dalej, jak się tam dostać. Um, tutaj też coś jest, ale dalej nie wiem. No tu już pamiętam, co tu jest. Dobra, tu jest to wyjście z jaskini. No, tu jest tylko woda. To mnie to nie interesuje. Mm. Dobra, tutaj już wiem, że dostałem damage. No a tu nic, no tu nic chyba tak naprawdę nie. Nie, tu się mogę dostać, przepraszam. Tu się mogę teraz dostać, no i chyba tyle. Dobra. Dobra, no i chyba tyle, no bo tu no, no naprawdę nic więcej ja tu raczej zrobić nie mogę. Bo tak tam to już serio nie wiem. Chyba że czekajcie. No chyba, że... O kurde, dobra, odkryłem coś. Dobra, jestem geniuszem. Um, oj, ale tu już jest problem, bo tu już trzeba od góry jakoś wejść. A jednak nie trzeba. Widzicie? Haha. Mam cię. Dobra. Tu coś jest, ukryty obszar jakiś, proszę bardzo. No ale tu po tego podwójny easter egg, ale tu w sumie nic nie ma. Ech, dobra, wiecie co? Tu jest jeszcze taki jeden cel, ale tam też już chyba nic nie będzie. W sensie... Um, ale jak tam się dostać? To już naprawdę nie wiem. Dobra, nie ma co. Dostajmy się na zewnątrz. Um, no i teraz no, trzeba tu wrócić, tylko teraz...
Trzeba zwrócić z głową. No i tu już jest trochę pies pogrzebany, bo tu właśnie to jest problem tego, jak się mało widzi. Ja tu na szczęście domyśliłem się, że no właśnie niektóre rzeczy idzie się domyślić. Dobra, udało się jakoś. Um, dobra, jest to więcej nowych części niż starych. No i dobra, teraz mam no właśnie nowe sekcje dialogowe. I też się, się zmieści. Chciałem znać, dlaczego Joe przekazał ci kopalnię. Przygotował tę jaskinię. Nie wiem. Technologia sama w sobie nie jest, niebe-, nie jest niebezpieczna. Zależy od czego jej użyjemy. Mimo to, mimo to, mimo to na myśl o tym, co dostaje ciary. Jeśli nie wiem, jak coś działa, nie znamy konsekwencji jego życia. Czego chcesz? Dobra, zdrowie. Dynamit. Drabinę mam. Przypominasz mi kilkoro znajomych. Mówię ci, żaden górnik tak nie wygląda. Przypominasz raczej żołnierza. Okej, no czyli wyglądam, przez to wyglądam coraz potężniej. Yy, tu wydaje mi się, że będzie jeszcze jeden budynek, tak to wygląda. Yy, tu natomiast, no nie wiem, wątpię, żeby coś miało być. Powiedz mi, czy coś jeszcze. Twoje oczy mocno się zmieniłeś. Jeśli tylko pamiętam głęboko, są wszystkie rzeczy, jakie rodził sobie Joe. Powiedz, jak głęboko jego stanie, dziwnego, że nie dotarł. No nie dziwię się. Tak nowonarodzony. Świetnie wyglądasz. Odważnie i modnie. Nie zacząć zmiany od normy. Ktoś, która uchodzi tu za modą. No i dobra, no i tu możemy właśnie mieć jeszcze więcej rzeczy. Kolejne rzeczy. Co coś powiesz mi? To bardzo rzadka, rzadka ruda. Niezły urobek. Wyglądasz inaczej. Niezły urobek. No dobra. Chcesz coś kupić czy nie? Um... Dobra, tak naprawdę tutaj mam chyba wszystko kupione. I, i, i co? Um, myślę, że w tym momencie też możemy zakończyć odcinek. Tak, w takim niestandardowym miejscu odcinek będzie trochę krótszy. No ale no co, tak naprawdę tutaj skończyłem wszystko, co mogłem skończyć. Um, no, musimy chodzić jeszcze głębiej. Um, natomiast już um, tutaj, no póki co no, nie mam za bardzo co robić, w sensie, no musiałbym po prostu następny save'ik w następnym odcinku właśnie zaczniemy kopanie jeszcze głębiej, zejdziemy do tego poziomu, gdzie byliśmy, czyli te sześćset dziewięćdziesiąt metrów i tyle. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, póki co dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie, pa, cześć.